Niedaleko od autostrady A cztery położona jest bardzo ciekawa wieś Kłębanowice. To niewielka miejscowość leżąca na terenie gminy Legnickie Pole. Według niemieckiego językoznawcy Heinricha Adamy pierwsza nazwa tej miejscowości Chlebanowice wywodziła się z języka polskiego i związana była z wypiekiem chleba. Z czasem zaczęto nazywać ją Kłębanowice. Na przestrzeni wieków i zmian geopolitycznych nazwę zgermanizowano na Klemmerwirz. Po drugiej wojnie światowej, gdy obecne tereny zasiedlono osadnikami z Kresów Rzeczypospolitej, przywrócono wsi dawną polską nazwę. Najciekawszym zabytkiem jest stojący w centralnej części wsi gotycki kościół filialny pod wezwaniem świętej Jadwigi, patronki Śląska i fundatorki wielu świątyń i klasztorów. Szczegółowe dzieje kościoła giną jednak w mrokach historii. Wiadomo, że pierwsza wzmianka w dokumentach dotycząca świątyni pochodzi już z tysiąc trzysta pięćdziesiątego piątego roku. Ma to potwierdzenie w samej budowli. Najstarszą jej częścią jest prezbiterium pochodzące z czternastego wieku. Reszta budowli pochodzi z piętnastego. Na przestrzeni kolejnych stuleci kościół był wielokrotnie przebudowywany. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku przeszedł gruntowny remont. Obecny wygląd uzyskał dzięki pracom rewitalizującym z dwutysięcznego roku. Świątynia jest niewielką, jednonawową budowlą, orientowaną według kierunków świata, w której główne wejście jest od zachodu, a prezbiterium z ołtarzem od wschodu. Do zbudowania kościoła wykorzystano zbierane w okolicy kamienie, a uzupełnienia wykonano z cegły. Z węższym i znacznie niższym prezbiterium, posiadającym sklepienie krzyżowe i piękne ostrołukowe okna z laskowaniem i maswerkami. Laskowanie to gotycka dekoracja architektoniczna w postaci wąskich kolumienek o rozmaitych profilach, stosowanych jako elementy pionowego podziału okien. Natomiast maswerki to dekoracyjny geometryczny wzór architektoniczny odkuty z kamienia lub zrobiony z cegieł, używany do wypełnienia górnej części gotyckiego okna. Kościół nakryty jest prostym dwuspadowym dachem. Od zachodu góruje wieża o wysokości dwunastu i pół metra, zbudowana częściowo w konstrukcji szkieletowej. W górnej części pokryta drewnianym szalunkiem, co jest śladem po okresie pewnej mody panującej w architekturze europejskiej, gdy nadawano budynkom cechy architektury tyrolskiej. Szczyt wieży zwieńczony jest hełmem iglicowym. W prezbiterium odkryto interesujące gotyckie freski z końca piętnastego wieku, między innymi przedstawienia świętych i aniołów. Widoczne są też zacheuszki, czyli tak zwane krzyże apostolskie.
Umieszczano je w miejscach konsekracji, czyli namaszczenia kościoła podczas uroczystości dedykowania wezwania świątyni. Zazwyczaj było dwanaście takich krzyży apostolskich na pamiątkę dwunastu apostołów. Po Soborze Watykańskim drugim zredukowano tę liczbę do czterech. Nazwa Zacheuszki pochodzi od imienia Zacheusz, człowieka, o którym pisano w Ewangelii, a który był celnikiem, poborcą podatków w Jerychu. Zacheusz chciał zobaczyć Jezusa, więc wspiął się na drzewo, by ponad głowami tłumów dostrzec Chrystusa. Dlatego Zacheuszki znajdują się na pewnej wysokości, nad głowami wiernych. We wnętrzu kościoła na uwagę zasługują późnogotycka pieta z drugiej połowy piętnastego wieku, piękna rokokowa ambona, czyli miejsce służące duchownym do czytania tekstów liturgicznych i głoszenia kazań. Jej korpus zdobią tablice z dziesięcioma przykazaniami oraz otwarta Ewangelia. Na podniebieniu baldachimu widać gołębicę, symbol Ducha Świętego. Całość wieńczy figura Chrystusa bez atrybutów. W zaplecku ambony obraz przedstawiający Jezusa dobrego pasterza. Interesujący jest również barokowy prospekt organowy, nieco z późniejszego okresu, bo z początku dziewiętnastego wieku pochodzi drewniana, klasycystyczna chrzcielnica. Na wyposażeniu kościoła znajdują się też mszały, cenne księgi liturgiczne z pięknymi ilustracjami sprzed drugiej wojny światowej. Wokół kościoła, najprawdopodobniej już od czasów średniowiecznych, znajduje się cmentarz otoczony kamiennym murem. Bardzo ciekawa jest brama z kartuszem herbowym pochodząca z pierwszej połowy osiemnastego wieku. Przed kościołem ustawiona jest figura świętej Jadwigi. Na jej postumencie również znajduje się herb. Przy murze cmentarnym stoi kamienny krzyż pokutny, prawdopodobnie pochodzący z piętnastego lub szesnastego wieku, z widocznym rytem miecza. Kościół świętej Jadwigi wyróżnia się na tle innych świątyń w tym regionie. Jest wyjątkowo malowniczy i z pewnością skrywa jeszcze wiele tajemnic. Jest świadkiem ponad siedmiusetletniej historii tej miejscowości. Nieprzerwanie od średniowiecza pełni swoją funkcję sakralną.